Drodzy bracia i siostry, jak refren w czasie tego Wielkiego Postu, ale i w dzisiejszym Słowie Bożym powtarzają się słowa nawracajcie się. Słyszeliśmy to w wersecie przed Ewangelią. Pan mówi nawracajcie się. I w Ewangelii dwa razy Jezus Chrystus ostrzega nas: jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo wszyscy tak samo zginiecie. Pan Bóg wzywa nas do nawrócenia nie ze względu na siebie. On wzywa nas do nawrócenia, bo nas kocha, bo jest miłością i pragnie nas ratować. Chce, aby nasze życie nie zakończyło się tragedią. Żeby nie zakończyło się tak, jak kończy się życie bardzo wielu ludzi, którzy, tak jak tamci Galilejczycy albo też owi mieszkańcy Jerozolimy, o których mowa w Ewangelii, walczą o swoje, starają się, nawet są pobożni, bo przecież ci Galilejczycy, których Piłat, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar, modlili się w świątyni, składali Bogu ofiary, a więc byli pobożni. W przypadku tych drugich, na których zawaliła się wieża, no trudno powiedzieć, nieszczęśliwy wypadek. W każdym razie życie i jednych, i drugich zakończyło się tragedią. Także tych pobożnych. Pewnie była to pobożność dla samej pobożności. To znaczy, żeby zapewnić sobie zbawienie. Taki egoizm religijny, który czasami zarzuca się chrześcijanom, katolikom. Bo też Pan Jezus przyszedł nie po to tylko, żeby udoskonalić naszą pobożność. Nie tylko po to, abyśmy byli zbawieni sami, ale abyśmy właśnie stawali się miłością, tak jak Bóg. Abyśmy otrzymali Jego naturę. O to chodzi, bracia i siostry. O te owoce chodzi, które są miłością.
Nie chodzi tylko o to egoistyczne własne zbawienie. Owszem, Pan Bóg pragnie naszego zbawienia, ale szczęście w życiu ludzkim, także to szczęście wieczne, jest, że tak powiem, owocem, chciałoby się powiedzieć, produktem ubocznym życia miłością. Tego Pan Bóg dla nas pragnie. Bo ta droga tylko prowadzi do prawdziwego zbawienia. Jeśli ktoś jest skoncentrowany tylko na tym, żeby być samemu szczęśliwym, żeby samemu się zbawić, w gruncie rzeczy rozminie się z celem. Dlatego widzimy tę przypowieść, otrzymujemy tę przypowieść tego ogrodnika, który przychodzi i patrzy, czy owo drzewo figowe zasadzone w winnicy przynosi owoce. I nie widzi tych owoców. Pytanie, czy widzi te owoce w naszym życiu? Słodkie owoce miłości. Nie widząc tych owoców, Pan mówi, wytnij to drzewo. Mówi do ogrodnika, wytnij to drzewo. Po co jeszcze ziemię wyjaławia? Po co zajmuje miejsce na tym świecie? Lecz ten ogrodnik odpowiada, Panie, jeszcze na rok je pozostaw. Ja okopię je, obłożę nawozem, może wyda owoc. Może wyda owoc. Dla ojców Kościoła owym ogrodnikiem, który prosi, by to drzewo jeszcze na rok pozostało, jest Jezus Chrystus, który mówi do Ojca, pokazując mu swoje rany, Ojcze, ja za niego, ja za nią umarłem. Daj mu jeszcze szansę. Może się nawróci. Może przyniesie owoce. Może jeszcze się da coś zrobić, żeby jego życie nie zakończyło się tragedią. Nie stało się czymś bezsensownym. Bo tego pragnie szatan, aby nasze życie tak się właśnie zakończyło. Na czym polega to okopywanie owego drzewa figowego i obkładanie go nawozem? Na czym ono polega konkretnie w naszym życiu? Aby to zrozumieć, otrzymujemy pierwsze czytanie, bo dokładnie to robi Bóg z Mojżeszem, którego Pan Bóg wybrał, ale każdego z nas wybrał. Każdego z nas pragnie i kocha jako wybranego. Pan Bóg wybrał Mojżesza. Pamiętamy, jaki był początek życia Mojżesza.
Był już przy jego narodzeniu jego życie było zagrożone, bo faraon kazał zabijać wszystkich chłopców żydowskich. Matka Mojżesza ukryła go, dopóki mogła go ukrywała, ale w pewnym momencie już nie dało dziecka ukrywać. No więc, aby ratować i jego, i siebie, i rodzinę, bo za, za to były kary przecież poważne, przygotowała specjalne czółenko, wymościła smołą, żeby było nieprzemakalne, wyłożyła czymś miękkim, włożyła to dziecko do tego czółenka i puściła na Nil, ufając, że ktoś to dziecko znajdzie. Pan Bóg dał, że znalazła go bezdzietna córka faraona. Całe wydarzenie obserwowała siostra Mojżesza, Miriam. I podeszła do tej córki i mówi: jeśli chcesz, ja ci znajdę mamkę, żeby wykarmiła tego chłopca, żeby ci go wychowała. Znalazła oczywiście matkę swoją i matkę Mojżesza. Tak Mojżesz wzrastał w gruncie rzeczy pod opieką córki faraona, a potem, kiedy troszkę podrósł, trafił na dwór faraona i był wykształcony we wszystkich naukach Egiptu. Według tradycji żydowskiej był nawet dowódcą, dowódcą wojsk egipskich przez jakiś czas. Tak do czterdziestego roku życia. Jego kariera się wspaniale zapowiadała. Ale Mojżesz miał świadomość, z jakiego narodu pochodzi i obudziło się w nim w tym czterdziestym roku życia powołanie, aby swój naród ratować, aby go wyzwalić. I zaczął go wyzwalać na swój sposób. Tak jak się tego nauczył wśród Egipcjan. A więc przemocą. Zobaczył, jak Egipcjan, Egipcjanin bije Żyda, zabił tego Egipcjanina. I tu następuje zwrot, ponieważ sprawa się wydała i Mojżesz musiał uciekać. I trafił do kapłana madianickiego Jetro, który dał mu za żonę swoją córkę, ale też uczynił go pastuchem swoich owiec. Słuchajcie, przez czterdzieści lat, czterdzieści lat Mojżesz pasł owce nie swoje, swojego teścia na pustyni. Do osiemdziesiątego roku życia. Ten, który był wykształcony, przed którym była wielka kariera. Wszystko wydawało się, że przepadło. Czego zresztą można spodziewać się już po osiemdziesięciolatku. Pan Bóg go okopał, przepraszam, okopał go, oddzielił od ludzi, oddzielił od dworu. Jak słyszymy w tym pierwszym czytaniu, że Mojżesz prowadził swoje owce w głąb na pustynię, bo pewnie się wstydził pokazać ludziom, na co zeszło jego życie, jak je zmarnował.
I Pan Bóg go obłożył nawozem, bo tych owiec było wiele i nawozu też było wiele. Pan Bóg go przygotowywał do wielkiej misji, ucząc go pokory, pozbawiając go tego jednego, tego bożka, który, którego i my mamy, którego nie zauważamy, a który nazywa się nasze ego. Wystarczy zobaczyć, jak często używamy słowa ja, ja, ja. Pan Bóg chce, aby ten bożek malał, aby się wygaszał, aby to On stawał w centrum naszego życia, nie nasze ja, nie nasze ego. Ale tego się nie da osiągnąć przez to, że my sobie postanowimy, że przestaniemy być egoistami. Tego się nie da osiągnąć w ten sposób. Tego bożka nie da się w ten sposób wyplenić. Jak to czasami mówię, egoista nawet kiedy chce przestać być egoistą, chce tego z motywów egoistycznych. Egoista pobożny pozostaje pobożnym egoistą. Żyje pobożną, pobożnością egoistyczną, która jest utrapieniem dla innych, nierzadko. Wcale to nie jest świętość. Mamy takich świętych, od których ma się ochotę uciekać, bo sami się uważają za świętych, ale inni widzą, jaka jest prawda. Mówi Pismo Święte, że Mojżesz, kiedy Bóg się mu objawił na górze Horeb, to co słyszeliśmy dzisiaj, że Mojżesz był najpokorniejszym z ludzi, jacy żyli na ziemi. Tak go Pan Bóg przygotował. I taki Mojżesz zaczął wydawać owoce, wspaniałe owoce, chociaż miał osiemdziesiąt lat. Ten Mojżesz, któremu Pan Bóg objawił swoje imię. Po raz pierwszy w historii Mojżeszowi Bóg objawił swoje imię, to znaczy swoją istotę. To imię, które brzmi Jestem, który jestem. Według biblistów należałoby je rozumieć w ten sposób, że jestem, który jest, aby ci pomagać. Jestem tym, który cię kocha, który przychodzi, aby cię wyzwalać, aby twój naród wyzwalać. I Bóg odnawia powołanie Mojżesza, ale już innego Mojżesza, nie tego mocnego, który myślał, że sam własną siłą dokona czegokolwiek. Ale Mojżesza, który jest już, jak, jak słyszeliśmy, najpokorniejszym z ludzi na ziemi i który będzie wyzwalał swój naród mocą Boga.
Życie Mojżesza przyniosło wspaniałe, cudowne owoce. Wyprowadził swój naród mocą Bożą z Egiptu, poprowadził go przez pustynię, cały czas opierając się na Bogu, wiedząc dobrze, kim jest On sam. Pan Bóg tego pragnie dla nas, aby On stał się naszą mocą. Ale by mógł się stać naszą mocą, nasza moc musi zniknąć. Ten proces toczy się przez całe lata. Nie dziwcie się, bracia i siostry, że doświadczacie różnych wydarzeń bardzo przykrych. To nie są nieszczęścia. Tak je widzi człowiek, który jest zapatrzony w swoje plany i w swoją wolę. Który, jak powie święty Paweł o Żydach, którzy szli przez pustynię, stało się to wszystko, aby mogło nam posłużyć za przykład, iżbyśmy nie byli skłonni do złego, jak oni zła pragnęli. Jakiego zła pragnęli? Pragnęli pełnić swoją wolę, nie wolę Pana Boga. Bo pełnić swoją wolę to znaczy pełnić. Pragnąć zła. Pragnąć, pragnąć, by się pełniły moje plany bez patrzenia na Boga i tego, co Bóg pragnie, w gruncie rzeczy oznacza pragnąć zła. Iść inną drogą niż drogi Boże. Choć może nie będzie to oznaczać od razu grzechu, ale jeśli człowiek idzie za swoimi planami, nie szuka dróg Bożych, to jest tylko kwestią czasu, kiedy wejdzie w grzechy poważne. Jeśli człowiek nie chce wejść w krzyż, który Pan Bóg mu daje, nie chce cierpieć. Ja już to mówiłem kiedyś, to co mówią ojcowie Kościoła. Jeśli ktoś nie chce cierpieć, wyklucza cierpienie ze swojego życia, na pewno zgrzeszy. Nie chodzi o to, że chrześcijaństwo jest religią dla cierpiętników. Chrześcijaństwo, Jezus Chrystus prowadzi nas do zwycięstwa, ale prowadzi nas takimi drogami, aby Pan Bóg ze swoją mocą mógł zamieszkać w naszym życiu. I to są właśnie drogi podobne do drogi Mojżesza. Odwagi. Pan Bóg nas nigdy nie opuszcza, zawsze jest z nami, szczególnie wtedy, kiedy jest ciężko, szczególnie wtedy, kiedy nas doświadcza, kiedy nas okopuje i obkłada nawozem, a wszystko po to, aby nasze życie wydało owoce. Abyśmy byli i dla siebie, i dla innych błogosławieństwem, jak Mojżesz i tylu innych, którzy poszli za Panem i zaufali. Amen.